W drugiej linii kończy piłkę Alexa Gray, dwadzieścia pięć do szesnastu kończy tego seta i zwycięstwem trzy do jednego. Zwyciężają w Rzeszowie zawodniczki Imoco Volley Conegliano.
No może dla nich niespodzianka była, ale my tak e, po prostu zaczęliśmy agresywno, e, byliśmy skupione, zdobyliśmy dużo punktów na zagrywce, tutaj robiliśmy różnicę, potem blok odbrony i byliśmy bardziej odważni w ataku, także e, wydaje mi się, że zasługa wygranego seta, nie wydaje mi się, na pewno jest, że była nasza, bo naprawdę po prostu nacisnęliśmy ich i, i, i to fajnie wyglądało. A potem już e, dziewczyny z Conegliano zaczęły grać swoją siatkówkę, były wszędzie na boisku, dotykały dużo piłki u bloku, blokowały nas, a my gdzieś tam może straciliśmy trochę pewności siebie i jeden, drugi błąd i po, po prostu e, odpuściliśmy, powiedzmy tak. Ale na pewno jest dużo rzeczy, którym musimy być zadowoleni, na, a to jest sposób tego wejścia na, na, na mecz, ten pierwszy set. A też na pewno dużo rzeczy do poprawy, dużo rzeczy do, do nauczenia, bo e, to są fajne okazje grać z takim zespołem, z takimi zawodniczkami, także e, Cieszymy się, że, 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 że mieliśmy tu okazję, że będziemy mieć jeszcze raz, ale na pewno, żeby powalczyć z nimi, to trzeba być jeszcze, jeszcze lepszy niż oni. <laughs>
<laughs> No na pewno, na pewno. Kibice jak zwykle dopisali, polscy kibice, także super, fajnie się grało w takiej atmosferze. No ja przede wszystkim się cieszę z rezultatu, bo ważne, cenne trzy punkty na ciężkim terenie, także myślę, że jesteśmy w miarę zadowolone. No na pewno, zaczęły bardzo agresywnie dziewczyny, my troszeczkę ospale. No i tyle, ale to był taki zimny prysznic i w drugim secie już złapałyśmy, zaczęłyśmy łapać nasz rytm. No i tak ustabilizowałyśmy tą grę. Także się cieszę, że przetrwałyśmy te, te męki, które były w, w tym meczu.
Nie sądziłam, że tego pierwszego seta wygramy i to jeszcze wygramy tak wysoko do szesnastu. Tym bardziej nie sądziłam, że kiedykolwiek w życiu zrobię asa na Monice De Gennaro. <laughs> Więc, więc jestem naprawdę mega, mega dumna z naszej drużyny, że potrafiłyśmy się postawić takiej drużynie jak Imoco Conegliano. No, jednak to jest najlepsza drużyna świata, najlepsza drużyna klubowych mistrzostw świata, które się niedawno odbyły. Więc oczywiście gdzieś tam z tyłu głowy była myśl, że może ten mecz się skończyć szybkim trzy zero dla, dla przeciwnika, ale my potrafiłyśmy pokazać pazur, jak to na Rysice przystało. Pokazałyśmy swój charakter, zagrałyśmy na sto dwadzieścia albo nawet na więcej procent. No niestety, no tutaj jednak przeważyło doświadczenie zawodniczek po, po drugiej stronie siatki. Też atakująca z, z drużyny z Conegliano dojechała na mecz. <laughs> I niestety no, w końcówkach nas rozgromiły, ale ja i tak jestem naprawdę mega dumna. Oczywiście, że, że buduję, bo to jeden set, potem dwa, potem cały mecz i sytuacja mogłaby kompletnie inaczej wyglądać. Naprawdę miałyśmy duże, duże szanse, żeby doprowadzić do tiebreaka w tym ostatnim, w tym ostatnim secie. Niestety wyszło jak wyszło. Mamy teraz bardzo ciężki rozkład jazdy, bo tak dzisiaj grałyśmy z Conegliano, w sobotę z Chemikiem, potem znowu Ligę Mistrzyń u siebie. Więc myślę, że dzisiejsza przegrana może troszeczkę odbije się na naszej psychice, ale wydaje mi się, że, że jesteśmy bardziej e, pewne siebie, że potrafiliśmy się postawić. I prawda jest taka, że może to, że wygrałyśmy tego dzisiejszego seta, przeważy, że, że wygramy z tym Chemikiem w sobotę i pokażemy, że gramy dobrą siatkówkę, więc liczę na to, że, że ta passa zwycięstw nam powróci i po prostu będziemy pokazywały dobrą siatkówkę.